Siemanko. Dzisiaj mamy akcję talerzowanie na wielką skalę. Jedziemy na dwa traktory. Pomagamy dzisiaj koledze, który z tego samego rozdania co my wziął działkę po Francuzie. Duże pole, bo dwadzieścia siedem hektarów. Chcemy to dzisiaj skończyć, dlatego na dwa ciągniki. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Myślę, że będzie fajna akcja. Coś może uda się z drona nagrać. Kolega nie ma jeszcze za bardzo sprzętu, żeby taki areał szybko obrobić, a zależy mu na czasie. Także służymy pomocą, jak tylko możemy. Jedziemy pierwszy przejazd. Ogromne pole, dwadzieścia siedem hektarów. Pole było po burakach cukrowych, ale jak widać rok nie ruszana ziemia, no rok, no nawet nie rok, bo w wrześniu był zbiór. Także powiedzmy pół roku nie było pole ruszane.
Tymi drzewami teraz też jechać, czy tylko tak do, do
W normalnych warunkach nie dalibyśmy rady, nie dalibyśmy rady koledze pomóc obrobić tego pola. No wtedy by musiał się męczyć swoją talerzóweczką o szerokości dwa metry. No wiadomo, jakby to zeszło, no pomału by stalerzował, ale trzy dni takie pole, no po prostu trzy, trzy dni by musiał to talerzować. Po prostu trzy dni by musiał to talerzować. Także w normalnych warunkach. Dlaczego w normalnych warunkach mówię? Bo mieliśmy robić zabiegi herbicydowe w burakach, no ale ze względu na te przymrozki odpuściliśmy sobie te parę dni. Ogólnie w większości pól nie ma ciśnienia na chwasty, także lepiej przeczekać te przymrozki niż uszkodzić buraki. Także jedziemy, akcja talerzowania.
No i mamy koniec pola. Na dwie talerzówki dwadzieścia siedem i pół hektara robiliśmy cztery i pół godziny. Dobry wynik. Godzina siedemnasta dziewiętnaście. Można jechać na browara. Na raziówka.